Bardzo świeże ślady. Bardzo. Mamy coś. A już wstałem taki zmęczony. O ja. Piękna. O kurczę. Ja cię pierdzielę. O cię kręca. Ale korona. O pierdykam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czternastak. Świeżutki. Ja. Może do pary gdzieś będzie w okolicy. Zaraz poszukam. Ja, ale szczęście. Pierdzielę. O. O, ma trochę. No, w nocy musiał zrzucić. O, ale kurwa pała. O, cię pierdykam. Ja. O kurwa. Ale szczęście. O kurde. Pięknie. Para do pary szukać. Tym ścierał i to dosyć świeże.